Prezydent Karol Nawrocki zawetował ustawę przedłużającą specjalne prawa dla Ukraińców w Polsce. Co więcej, apeluje, by banderyzm był penalizowany na równi z narodowym socjalizmem i komunizmem.
To niemożliwe.
A jednak, co więcej, to chyba bardziej zabolało niż kwestie socjalne. Kijów ostrzegł Polskę, że zareaguje, jeśli Sejm zdecyduje się zakazać czerwono-czarnej symboliki. W ukraińskiej prasie zaczęły pojawiać się sygnały o możliwych niepokojach społecznych w Polsce.
Nie strasz, nie strasz.
Witam Was i właśnie od tego wątku zaczniemy, ponieważ mam wrażenie, że polskie media go totalnie pominęły. Groźba niepokojów społecznych w Polsce. W poniedziałek, dwudziestego piątego sierpnia, prezydent Karol Nawrocki ogłosił inicjatywę ustawodawczą, która w kodeksie karnym R P zrównuje symbol Bandery z symbolami nazistowskimi i komunistycznymi. Inicjatywa prezydenta na pewno pozwoliłaby policzyć zwolenników i przeciwników banderyzmu w polskim Sejmie. Bo coś mam wrażenie, że możemy się zdziwić.
Komponent w tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków, jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie i wzajemnym szacunku, wzajemnej wrażliwości. Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć jednoznaczne hasło stop banderyzmowi i w kodeksie karnym zrównać symbol banderowski z symbolami, które odpowiadają niemieckiemu narodowemu socjalizmowi, powszechnie nazywanemu nazizmem, sowieckiemu komunizmowi, a także dokonać korekt w ustawie o Instytucie Pamięci Narodowej, Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu w odniesieniu do zbrodni O U N U P A.
Jednocześnie wszelkie upolitycznione decyzje dotyczące rzekomego utożsamiania symboliki ukraińskich z nazistowskimi i komunistycznymi mogą doprowadzić do wzrostu negatywnych nastrojów w społeczeństwie ukraińskim i będą wymagały reakcji ze strony Kijowa. I tutaj pojawia się postać Witalija Kułyka, człowieka z pogranicza polityki i think tanków. Wcześniej obecny w administracji Janukowycza, później według doniesień ukraińskich mediów doradzający w tak różnych kręgach jak środowisko Wiktora Medwedczuka, zaplecze biznesowe Konstantego Grigorchina, ekipa byłego mera Kijowa Leonida Czarnowieckiego, czy nawet Komunistyczna Partia Ukrainy. Jednocześnie od końca lat dziewięćdziesiątych pitrasi swój N G O S, który pozwala mu pozycjonować się w roli analityka i eksperta w ukraińskich mediach. Otóż podczas jednego z wywiadów rzucił pomysł, aby ukraińską diasporą w Polsce, nie tylko, ale zwraca uwagę na Polskę, zarządzać w sposób skoordynowany dla celów politycznych. Coś jak Erdogan Turkami w Niemczech.
Голосувати українці в збільшеній кількості, як виборці в Канаді, зможуть через тільки п'ять
Masowe głosowanie Ukraińców, podobnie jak ma to miejsce w Kanadzie, będzie możliwe dopiero za kilka lat.
Років. До речі, ця проблема, не проблема, а в певні можливості з'являється у нас і в інших країнах.
Swoją drogą, to nie problem, lecz pewna możliwość, która pojawia się w naszym kraju i w innych państwach.
Тому що набуття громадянства нашими мігрантами – це коридор в часовому вимірі там, до п'яти років.
Bo uzyskanie obywatelstwa przez naszych migrantów to proces rozciągnięty w czasie nawet do pięciu lat.
Ми тоді отримуємо
Wtedy otrzymamy co najmniej kilkaset tysięcy obywateli Polski pochodzenia ukraińskiego, a wraz z tym konieczne stanie się nawiązanie z nimi relacji politycznych.
кількасот тисяч, як мінімум, громадян Польщі з українського походження, з якими, відповідно, треба буде встановлювати політичні відносини.
Przecież będą wyborcami. To dziesiątki
Мгм.
Вони будуть виборцями.
tysięcy nowych głosów.
Да.
W Kanadzie są ich setki tysięcy.
Це десятки тисяч нових виборців в Канаді,
W Niemczech również i tam też są
Так в Германии сотни
в
wyborcami, ale na
тысяч.
Німеччині сотні тисяч.
razie nie głosują.
І це теж виборці.
W Kanadzie istnieje społeczność ukraińska, podzielona, różnorodna.
От, але поки що вони не голосують. Так як, ну, є громада українська в Канаді, вона розпошошена, не можна сказати, що вона там консервативна чи там не консервативна, немає якогось такої там.
I można powiedzieć, że jest jednoznacznie konserwatywna czy progresywna. Coś takiego po prostu nie istnieje. A przecież i w Polsce mamy już sporą społeczność ukraińską.
Слушай, ну в Польше и так есть э, украинская громада, которая там под, э, под миллион была до, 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 до всех событий, даже больше, я думаю, с учетом.
Jeszcze przed ostatnimi wydarzeniami liczyła blisko milion osób, a nawet więcej, myślę. Było też wiele osób z
Ну, правда, там
Зараз буде
Azerbejdżanu.
азербайджан было много, но те, кто получили гражданство, я думаю, что несколько сот тысяч там есть те, кто получили за двадцать-двадцать пять лет последнее гражданство.
Ale tych, którzy faktycznie otrzymali obywatelstwo, jest kilkaset tysięcy, tylko w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat.
Ну, буде їхня, вже зараз відбувається їхня консолідація, якась політичне самовизначення.
No cóż, nastąpiła ich konsolidacja.
Оце, оце важливо.
To pewien rodzaj politycznego samostanowienia.
Коли українська громада почне робити ставку на якусь політичну партію.
I to jest ważne. Kiedy społeczność ukraińska zaczyna stawiać na jakąś partię polityczną, nie rozchodzi się, ale znajduje grupę, która powie: bronimy interesów Ukraińców.
Не розпорошуватися між, між різними, так? А буде от група, політична якась група, яка буде сказати, що ми захищаємо інтереси України. І в списку з'явиться два-три українці.
Na liście pojawi się dwóch, trzech kandydatów ukraińskiego pochodzenia i to wystarczy.
От все, тоді ми отримаємо лобістського лобіста, партнера, союзника політичного.
Wtedy będziemy mieli lobbystę, partnera, sojusznika w polityce.
І, відповідно, наша гра тоді стає більш цікавішою.
A w związku z tym cała gra staje się dużo ciekawsza.
Oczywiście panowie rozmawiali o zarządzaniu diasporą na dużym stopniu ogólności, na poziomie politycznym, tak by ukraińskie elity mogły wejść do gry w Polsce, aby emigracja na polskich papierach stała się języczkiem u wagi. To właśnie dlatego weto prezydenta Nawrockiego, które zablokowało próbę skrócenia ścieżki specjalnie dla Ukraińców, jest tak ważne. Ponieważ jeżeli chodzi o nadawanie obywatelstw, zasada jest prosta. Cudzoziemiec może o nie wystąpić dopiero po dziesięciu latach legalnego pobytu. Czyli omawiany, hipotetyczny scenariusz odsuwamy o kilka lat w czasie. Co więcej, ekipa w Kijowie zapowiedziała, że po raz kolejny będzie próbowała lobbować w Brukseli ponad naszymi głowami. Analizujemy prawny wymiar podejmowanych decyzji oraz ich możliwy wpływ na sytuację obywateli Ukrainy w Polsce. Przekazało źródło dyplomatyczne, podając, że prawa Ukraińców będą zagwarantowane nie gorzej niż w innych państwach Unii Europejskiej. No i teraz pytanie za sto punktów. <laughs> Czy naciski te będą nastawione na ochronę przywilejów, czy może swobodny eksport szowinistycznej symboliki? <laughs> Co w ogóle oni mogą ugrać? Co zmieniło weto prezydenta? Otóż jeżeli Polska nie przedłuży specustawy, Ukraińcy nie stracą prawa pobytu, ponieważ obejmuje ich unijna ochrona czasowa co najmniej do czwartego marca dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Tracą natomiast polskie świadczenia i przywileje. Po prostu zostaje podstawowa ochrona, jaka się należy. Czyli prawo do pobytu, dostęp do rynku pracy, ale nie już tak prosto, nie z automatu, dostęp do niezbędnej opieki lekarskiej, no i edukacja dla najmłodszych. Dlatego już teraz, bo czuję się jakbym, jak, jakbym wołał na puszczy, już teraz powinniśmy dowiedzieć się, co zawiera ten sławny, niesławny komponent ukraiński.
Natomiast strona ukraińska zaoferowała nam, że dla swoich dzieci przygotuje tak zwany komponent ukraiński, który będzie obejmował historię, geografię, literaturę i będą to realizowali we własnym zakresie.
Ponieważ z jednej strony mówimy o penalizacji, a z drugiej niewykluczone, że w polskich szkołach ta ideologia, że w polskich szkołach dla ukraińskich dzieci ta toksyczna ideologia będzie wykładana.
I będą to realizowali we własnym zakresie. Wydaje mi się to bardzo taką fair ofertą i, i skorzystają na pewno obie strony.
Czy ukraińskie dzieci w polskich szkołach będą uczyły się, że Kraków był ukraiński, że Polskę wynaleźli Ukraińcy? <laughs> Jasne, to jest taki poziom abstrakcji, że trudno na ten temat na poważnie dyskutować, ale czy ktoś tam zajrzał? Ponieważ to nie jest nowość, to nie powinna być niespodzianka, bo on jest od kilku lat realizowany online. Podsumowując, ta zawetowana specustawa, jak i poprzednie zresztą, to było polskie wdrożenie unijnej dyrektywy, ale rozszerzone o bonusy socjalne i prawne.
Prawo, które było zaproponowane trzy i pół roku temu, w dzisiejszej sytuacji, dzisiaj powinno zostać skorygowane. Jestem przekonany i byłem przekonany, szanowni państwo, w czasie całej kampanii wyborczej i śledząc także sygnały polskiego rządu z początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego, że wszystkie w Polsce większe środowiska polityczne, a także mój główny kontrkandydat w wyścigu prezydenckim, pan Rafał Trzaskowski, że wszystkie środowiska deklarują jasno, iż osiemset plus powinno przynależeć się tylko tym obywatelom, tym uchodźcom z Ukrainy, którzy podejmują się obowiązku pracy. Wydawać by się mogło przez długi czas, że jest to rodzaj kompromisu różnych środowisk politycznych i wielu kandydatów.
No i tutaj nie sposób się nie zgodzić. Otóż Rafał Trzaskowski, prezydent wszystkich Polek i wszystkich Polaków, na początku roku podczas tej pseudoprawicowej wolty jasno mówił o ograniczeniu osiemset plus dla Ukraińców. Zresztą Słońce Narodu także miał pochylić się nad pomysłem. Początkowo, o ja naiwny, nie wiedziałem, skąd to poruszenie.
Raz chce, raz nie chce, raz jest tak, raz jest nie tak.
Na pewno dużo do myślenia daje wolta Krzycha Brejzy, który od słusznego postulatu płynnie przeszedł do putinowskiej propagandy. <laughs> Tak więc można podejrzewać, że to było...
Dla naiwnych tylko.
Dla tych, których właśnie chcą ogłupić.
Ot kolejne uśmiechnięte kłamstwo wyborcze. To może brzmieć banalnie, ale żyjemy w innej rzeczywistości niż te dwa, trzy lata temu.
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później.
Raczej później niż wcześniej. Chociaż rozpad Rosji cały czas jest nam podawany jako realny scenariusz. Chciałbym przez to powiedzieć, że na obecnej mądrości etapu trzeba zacząć myśleć o zakończeniu przepalania środków. W sensie powinniśmy o tym pomyśleć o dużo, dużo wcześniej i nieraz to mówiliśmy, tyle, że to jest chyba doskonały moment. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Jeżeli pozbawimy Ukraińców dodatkowych bonusów socjalnych, które nie, wy-, nie wynikają z prawa międzynarodowego ani dyrektywy unijnej, to nie przełoży się to na zdobycze terytorialne Rosji. Co więcej, Ukraina, która cały czas dysponuje około osiemdziesięcioma procentami terytorium, jest, jest dużym krajem i z naszej perspektywy doskonale sprawdzi się jako bufor, a czas gra na niekorzyść. Nie możemy mówić, że dopłacając do wojny wiążemy siły rosyjskie w walce, ponieważ ukraińskie zasoby, wszystkie, także te ludzkie, przede wszystkim te ludzkie, zużywają się szybciej. Po zakończeniu wojny, idąc tym tokiem rozumowania, Ukraina powinna się odbudować. A jak ma się odbudować, jeżeli mamy taką potężną migrację, która nie będzie chciała wrócić do zdewastowanej ojczyzny? Czas spojrzeć prawdzie w oczy. I skoro już się tutaj spotkaliśmy, chciałbym przypomnieć moje przemyślenia z przełomu lutego i marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jak powinna wyglądać modelowa obsługa ukraińskich uchodźców? Państwo musi zapewnić uchodźcom odpowiednie zakwaterowanie, czyli dach nad głową i tyle. Dostęp do niezbędnej opieki zdrowotnej, szkoły dla dzieci, możliwość podjęcia pracy. Zero obowiązku nadawania numerów PESEL, automatycznej wypłaty pięćset, osiemset plus, zrównania świadczeń socjalnych, a nawet bonusowych. Mówię tutaj o kwestii ubezpieczenia zdrowotnego. W gruncie rzeczy to były przygotowania do Unii Ukraińsko-Polskiej, za którą opowiadały się przystawki popisu, żeby wybadać teren. W tym czasie twierdziłem, że Polska mogła oprzeć system o obiekty zbiorowego zakwaterowania. Hotele robotnicze, internaty, wyremontowane P G R-y czy inne postsowieckie koszary. Zresztą na przyszłoroczny pakt migracyjny byłoby jak znalazł. To w pełni spełniałoby kryterium odpowiedniego zakwaterowania zapisanego w dyrektywie. No i tak, jeżeli ktoś szukałby czegoś więcej niż bezpieczny dach nad głową, wikt i opierunek, czyli to, co należy się uchodźcom, pojechałby dalej na zachód, gdzie programy socjalne są hojniejsze. Wbrew tej prymitywnej propagandzie Polska nie miała obowiązku stać się państwem socjalnym dla ponad miliona obcokrajowców. Po prostu wystarczyło trzymać się litery prawa unijnego. Tak teraz, w hipotetycznym scenariuszu, kiedy w Polsce byłby ułamek aktualnej diaspory, moglibyśmy chociażby w formie farmazona, bo na tym też polega polityka, zacząć zastanawiać się nad zrównaniem praw socjalnych. Chociażby na czas paktowania na temat biznesów, bo ten czas nadchodzi. Dla przypomnienia, Emmanuel Macron w zeszłym roku, kiedy chciał ugrać konkretne tematy, to co miesiąc wysyłał kontyngent na Ukrainę. Zresztą Ukraińcy już sami nie wierzą, że tam jakiekolwiek wojska staną i mówią o żywej gotówce.
Ніяких миротворців в Україні не буде.
Na Ukrainie nie będzie żadnych sił pokojowych, ani europejskich, ani O N Z-owskich.
Ні європейських, ні ООНівських, з багатьох.
A indyjskich, jak niektórzy proponują?
І ні індійських, і ні китайських, і взагалі ніяких миротворців не буде.
Ani indyjskich, ani chińskich.
З однієї простої причини.
W ogóle nie będzie żadnych sił pokojowych.
Перше, з двох причин.
Z dwóch prostych powodów.
Перше, ну, на таку лінію фронту е- сума, ну, вартість цієї миротворчої місії буде настільки шаленою, що легше ці гроші дати українській армії для того, щоб вона захищала цю ж лінію фронту і тримала її.
Po pierwsze, koszt takiej misji przy tak rozciągniętej linii frontu byłby gigantyczny. Łatwiej i skuteczniej przekazać te środki ukraińskiej armii, by to ona broniła i utrzymywała ten front.
І повірте, ми впораємося з цим.
I wierzcie, poradzimy sobie z tym. Po drugie,
Друге, ну, хто пришле своїх миротворців, розтягнувши їх, що в британців називається тонка червона лінія,
każda próba wprowadzenia sił pokojowych oznaczałaby ustawienie tak zwanej cienkiej czerwonej linii między czterystoma tysiącami po jednej stronie a czterystoma tysiącami po drugiej.
між чотириста тисяч з одного боку і чотириста тисяч з іншого боку людей, які, ну, на війні собаку з'їли, загартовані в боях, які знають, можуть отак от в секунду розпочати будь-які бойові дії.
Ludzi zahartowanych w bojach, z doświadczeniem wojennym, gotowych w każdej chwili rozpocząć działania zbrojne.
Natomiast my wypstykaliśmy się z konkretów na dzień dobry. W sensie wypstykano nas, ale nie bądźmy małostkowi. Wszyscy wiemy, którzy szatani byli tam czynni. I teraz, kiedy przychodzi czas dobijania targu, to my rzucamy się od ściany do ściany.
Bigos, siano, we łbie.
Oczywiście to tylko hipotetyczny scenariusz, moim zdaniem modelowa sytuacja, o której opowiadałem ponad trzy lata temu. Życie napisało inny scenariusz, no i wychodzi na to, że oszczędności możemy poczynić tylko wtedy, kiedy wypstykamy się z kluczowych zasobów i kiedy jest to na rękę starszym i mądrzejszym.
Takie życie jest głęb.
Tymczasem zapraszam na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.